Witam Was w kolejnym filmiku. Ja właśnie będę wstawać. <laughs> Witam się z Wami właściwie prosto z łóżka, bo jeszcze nie wstałam. Tak, ze mną śpi Maja oczywiście. No to ją widzicie. I zapraszam Was do oglądania. Już czas wstawać. Ale przynajmniej ja wstaję, bo Maja to nie wiem. Maja chyba jeszcze <laughs> będzie spała. A dzisiaj widzę, jest duża mgła. My wychodzimy już na siku. Ja nie będę brała ze sobą aparatu. Wróciłyśmy z powrotem i jak widać Maja jeszcze się nie wyspała, bo od razu skoczyła do legowiska i znowu będzie sobie spała. Dzisiaj na śniadanie robię sobie kanapki i pierwszy raz spróbuję tą pastę z awokado i chili. Nie jestem pewna, czy będzie dobra, dlatego nią zrobię sobie tylko jedną kanapkę. A tu mam jeszcze serek z ogórkiem i koperkiem. Oraz jeszcze mam tutaj majeczkę w kuchni. Tak wyglądają moje kanapki. Tu mam tą pastę, jestem ciekawa właśnie, jak ona będzie smakować. Wróciłam już ze sklepu i pokażę wam na szybko, co kupiłam. Mleko kokosowe, jedną marchewkę. Właściwie to kupiłam trochę rzeczy dla świni. Kupiłam seler maciowy. Ona nie jadła jeszcze nigdy seleru maciowego, a przeczytałam, że świnki mogą, więc jej kupiłam. I jeszcze dla niej wzięłam kolbę kukurydzy. Czytałam, że świnki mogą od czasu do czasu, nie można podawać często, ale ona jeszcze nigdy nie próbowała, także to jej na pewno któregoś dnia dam. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj. Tutaj, tak, jeszcze z Pepco kupiłam lampeczki halloweenowe, takie pająki. Miętę, worki na śmieci, pastę jajeczną, zieloną herbatę.
Parówki sojowe, bo zastanawiałam się, czy nie zrobić sobie takiego wegańskiego hot doga domowego i też w tym celu kupiłam bagietkę, ale nie było takiej typowej bagietki mniejszej, no ale niech będzie już tak. Tutaj w ogóle kupiłam zapas bułek, aż cztery, więc starczy na kilka dni. Bo ja nie kupuję codziennie pieczywa. Nie wiem, czy to jest już wszystko. Jeszcze chyba popcorn kupiłam taki zwykły solony. Zapomniałam o dwóch rzeczach, bo miałam je w torebce. Baterię kupiłam oraz długopis z Harry'ego Pottera. To jest akurat ze zgredkiem. Wezmę go do pracy. Taki zgredek. Jeśli również jesteście fanami Harry'ego Pottera, to możecie napisać w komentarzu. Wybrałyśmy się na jesienny spacerek. Maja oczywiście musi pogonić kaczkę, no bo spacer bez, bez pogoni za kaczką to spacer stracony. Ale ja chciałam wam też powiedzieć, że dzisiaj jest naprawdę taka piękna pogoda i właściwie polska złota jesień, bo nie ma... Znaczy jest trochę wiaterek, ale ogólnie jest ciepło i nawet możecie potem zauważyć, że Maja nie zakładała ubranka, bo ostatnio już były tak chłodne dni, że nawet ona wychodziła na spacer w ubrankach, zresztą chyba widzieliście na naszych spacerkach. A dzisiaj jest tak ciepło, że jest w samych szelkach, my idziemy nad zalew. Tu już widać, jak liście pospadały. Też już tutaj na drzewach są kolorowe, żółte. No tak typowo jesiennie, z tym, że piękna pogoda. Ostatnie nasze spacerki były właśnie na tej zasadzie, że idziemy i tylko myślimy, czy będzie padać deszcz, czy nie, bo chyba dwa razy nas został deszcz na spacerze, ale dzisiaj no, tak świeci słońce, że wydaje mi się, że deszczu raczej na pewno nie będzie. Oczywiście też go nie zapowiadali. Idziemy na łąki, bo mam nadzieję, że już wyschły, bo ostatnio też nie chodziłyśmy tutaj na łąkę, tylko szłyśmy tą drugą stroną, bardziej tam od strony plaży, takim mostkiem, bo na łąkę byłoby za mokro. No i właściwie nie jestem pewna, czy ogólnie... Czekaj Maja, bo tu jakieś trawy masz. Nie jestem też pewna, czy jest sucho, bo nie byłam już dawno. No ale zobaczymy. Może jak jest sucho, no to będzie udany spacerek. Naprawdę jest bardzo ciepło, bo ja już w ogóle jestem w samej bluzie. Pod tą mam krótki rękaw. Już dawno tak nie chodziłam, bo ostatnio musiałam chodzić w jakimś płaszczyku. Jeszcze wam tylko pokażę, co biorę na, co zabieram na spacerek z Mają, taki jesienny. No i zazwyczaj jest tu jeszcze piłeczka, ale dopiero teraz zorientowałam się, że piłeczki zapomniałam dla niej wziąć, a mogłam jej wziąć, bo bym jej trochę tutaj porzucała na łąkę. Akurat widzę, że nie ma w ogóle ludzi, więc idealnie byłoby. No ale jak już zapomniałam, no to trudno. Także dzisiaj bez piłeczki. I nawet wziąłam dla niej wodę przez to, że zrobiło się tak ciepło, bo jak już tak yy, jest, wiecie, jak idziemy na spacer i jest już chłodno, tak jak ostatnio szłyśmy, to nawet czasami już nie brałam tej wody.
No to oczywiście smaczki, wiadomo. Spójrzcie, jak z daleka widać kolorowe już drzewa, liście na drzewach. Maja, ty gdzie jesteś? A tutaj za mną idziesz. I tu przechodzimy naprzeciwko tego mostu. Małego właściwie takiego mostu. Ale jeszcze chciałam tam z Mają iść, więc jak przejdziemy naokoło, to tamtędy z nią, tam jeszcze na chwilę z nią pójdę w to miejsce, bo chciałam jej zrobić jakieś jesienne zdjęcie na Instagrama. Ale bo ostatnio właśnie y, chyba mało zdjęć dodaję na Instagram Mai, bo nie mam za bardzo kiedy zrobić jakichś fajnych zdjęć. Bo jak wychodzimy i zazwyczaj na spacer zostaje nas deszcz, no to też z tymi zdjęciami to no raczej one by nie wyszły.
Przejdźmy tu do wody i tam też widzicie są krowy. E, tu po drodze. Maja, co tam w tej wodzie robiłaś? No to jest chyba to ogrodzenie elektryczne, ale nie wiem, bo ja kiedyś tego dotknęłam i w ogóle nic nie czułam. A te krowy są z tego gospodarstwa, tam widzicie daleko takie domki. Więc my nie idziemy tak naprawdę przy tym gospodarstwie, ale tylko po prostu wiecznie tutaj mają pole ci ludzie. Maja biega po zagrodzie dla krów. Tam widzicie, tam jest stado. Nie wiem, mogę wam przybliżyć, ale nie wiem, czy chcecie. I tu również mamy drzewa z żółtymi liśćmi. A ja dalej biega po wybiegu. Właściwie po pastwisku chyba to powinnam mówić. I dzisiaj bardzo długi spacer, chyba będzie dwugodzinny. Albo około dwugodzinny. I dzisiaj Maja dostanie mokrą karmę z Animondy. I zaraz już jej dam, bo tutaj nie może się doczekać. Jeszcze jak zawsze trochę czystku, bo troszkę jej za mało dałam. Wiem, że to powinno się bardziej wymieszać. A jeszcze w ogóle Zuzia idzie, żeby nie chciała Mai czasami zjeść. Żeby tutaj Maja na nią nie szczekała. Zuzia, nie idź tutaj, bo tu Maja je. Będzie na ciebie szczekać. Zobaczysz. Zuzia, mówię ci, że nie. Dobra, już możesz. Ale oczywiście... Nie, spójrzcie. Maja, dokończ sobie. W ogóle zobaczcie, jaka Zuzia jest wielka. W porównaniu do mojej ręki.
No Maja, tu jeszcze masz kawałeczek. Tu zobacz. Zjedz, bo jak nie, to Zuzia ci zje. A wiesz, że Zuzia nie może, bo jest weganką. Tak, Zuzia? A nie, zabieramy miseczkę. Chociaż tego już nic w niej nie było. Muszę teraz posprzątać trochę tutaj Meli i zaraz dać jej jeść, bo tu widać, że trochę nabrudziła. Mimo tego, że najwięcej załatwia się w kuwecie, no to tutaj oczywiście oprócz y, gdzieś tam kupek porozrzucanych, no to też Mela rozrzuca sianko i jedzonko. W ogóle zobaczcie, tu w jej domku nawet widzę jest gałązka jabłoni, więc gryzła sobie chyba. Co chcesz, żeby ci pogłaskać? I jeszcze mam do Was y, takie pytanie. Y, gdzie, właściwie w czym pierzecie mebelki świnki? Czyli typu jak macie hamaczek, nie wiem, paśnik materiałowy, y, czy nawet legowisko, tak jak ja też materiałowe, y, czy pierzecie w pralce normalnie w, y, nie wiem, proszku, czy tam płynie do, nie no, w proszku, takim jak dla ludzi, czy używacie czegoś specjalnego, bo właściwie ja y, tych materiałowych mebelków jeszcze jej nie prałam, a chciałabym, bo legowisko ma na przykład już bardzo brudne, paśnik jeszcze może być, dlatego możecie mi napisać. Ja widzę też, że ona ma bardzo już pogryzione te gałązki jabłoni. No co ty chcesz? I też wymienię jej ten gryzaczek, bo też bardzo ma już pogryziony. Chociaż nie wiem, jeszcze sobie go gryzie. Ale tu już jej chciałam dać nowy. Recenzję tych gryzaczków też możecie znaleźć na moim Instagramie, to znaczy na świnki Instagramie, pod nazwą Mój Chlewik. Tam właśnie jest recenzja tych gryzaczków z Hamsteak. Świnka się na nie rzuca. Tu damy jej świeżego. No pewnie później będzie sobie gryzła. I teraz też jej chciałam dać świeże gryzaczki, yy, to czy gałązki jabłoni. O, tutaj mam.
A to może już zabiorę. Więc tą gałązkę jej tu położę koło zabaweczek. I tego gryzaczka, to jak będzie chciała, to sobie będzie gryzła. No Mela, ale nie gryź opakowania. Jak zauważyliście, jest już w miarę posprzątane. Jeszcze jej kuwety nie wymieniałam, ale kuwetę myślę, że jej wymienię może na wieczór, bo jeszcze nie ma aż tak brudno w niej. Tu już jej uprzątnęłam. Zaraz jej tylko jeszcze umyję miseczkę, wymienię wodę w poidła, w poidełku i muszę jej dać jeść. I teraz jej dam zaraz świeżą wodę. Już poidło napełniłam. Tutaj miseczka też jest umyta i zaraz dam śwince obiadek, tylko jeszcze idę zawiesić to poidło. Dzisiaj dam jej seler naciowy. Pierwszy raz będzie jadła. Pokroję jej ten seler, zobaczymy, czy w ogóle będzie chciała spróbować, bo moja świnka jest jednak trochę wybredna i różnie u niej bywa. Oprócz tego selera, który pokroiłam, dałam jeszcze trochę koperku, bo czytałam, że świnki mogą koperek, a moja świnka jeszcze nigdy nie próbowała. No i dzisiaj taki obiadek będzie seler naciowy plus koperek. Już Mela, otwieram cię i daję ci obiadek. Seler najpierw ugryzła, ale od razu wzięła się za koperek. Widzę, że koperek smakuje. Więc fajnie, że koperek jej posmakował. No zobaczymy, jak będzie z selerem, bo widzę, że koperek najpierw, bo seler tylko ugryzła. Widzę, że seler też. Spójrzcie. I to jak chętnie, aż jestem zaskoczona. Bo pamiętacie, jak też raz nagrywałam dla was test takich różnych warzyw i Mela wtedy testowała kalarepę. I jeszcze coś tam wtedy testowała. I zjadła to wszystko. A, i brokuła. I tak nawet jadła, ale nie aż tak chętnie. A na ten seler naciowy i koperek to wręcz się rzuciła. Więc bardzo się cieszę, że i tak smakuje.
I oczywiście faza gryzienia domku Meli jeszcze nie przeszła, dalej go obgryza. Tak jakby ktoś był ciekawy. I aparat też by bardzo chętnie obgryzła. I teraz dam też chomikom seler. Najpierw Orzeszkowi, bo on zawsze jest bardziej głodny. Orzeszek już czujesz? Zaraz to przyleci, zobaczycie. Zobacz, Orzeszek, co mam. Pierwszy raz jesz? Co? Taki trochę niepewny. No ja jednak chcę, no bo Orzeszek to wszystko zje. To najbardziej głodny chomik, jakiego znam. To raczej będzie jadł, tylko nie jest to jakieś jego chyba ulubione warzywo. Chrupek też testuje, ale no jednak chrupciowi smakuje. Chciałam powiedzieć, że też nie jest aż tak zachwycona, ale widzę, że chrupciowi chyba bardziej smakuje niż orzeszkowi ten seler. Chrupek go gryzie, liże. Może chrupkowi, jak widzicie, smakuje. Właśnie Mela miała swoją pierwszą, nie wiem czy pierwszą sesję zdjęciową, nie, nie pierwszą. I była to sesja najpierw jesienna, a teraz miała halloweenową. Tutaj do sesji miałam też kasztany. Oczywiście zdjęcia będą na Instagramie. Oczywiście i wiadomo, sesja nie poszła tak jak powinna, bo Mela oczywiście tutaj gryzła wszystko, musiałam ją pilnować, żeby czasami nie wzięła się za kasztany.
Ale jeśli... Kumela, co ty tak skaczesz? Jeśli nie obserwujecie jeszcze Emeli, która gryzie lustrzankę, jeśli nie obserwujecie jeszcze jej Instagrama pod nazwą Mój Chlewik, link będziecie mieć nazwę Instagrama w opisie albo w komentarzach wam wstawię, to oczywiście Was serdecznie zapraszam. Sesji zdjęciowej ciąg dalszy. Świnka się cieszy i, i gryzie mi ciągle lustrzankę. I teraz gryzie też lampki, które ustawiłam dla niej na sesję. Mela, a czemu ty gryziesz pająki? Co to ma być za gryzienie pająków? Chcesz zjeść dekorację? I oczywiście, tak jak już mówiłam, zapraszam Was serdecznie na Instagrama. A razem tutaj z Mają i z Zuzią chcemy już zakończyć dzisiejszego vloga. Jak widzieliście, Zuzia sprawdzała, czy kocyk Mai da się zjeść. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach.